It's time! Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie w poniedziałek. Zaczynamy nowy tydzień, mamy dziewiąty grudzień i jakoś tak wyszło, że nagle mi, nie wiem, czy to jest kwestia tego, że połączyłam jeden vlogmas ze sobą, natomiast wyszliśmy na prostą, że jakby jedziemy dzień po dniu, ale spokojnie, później będzie znowu parę takich filmików, o których Wam mówiłam, tej mniejszej uwagi, czyli to nie będzie vlog, a będą to filmy, że tak powiem, zaplanowane. E, więc to będzie środa, czwartek, piątek i sobota na pewno, będą cztery takie filmy, mm, więc będziecie mieli co oglądać, a już od niedzieli będziemy lecieć jakby schematem z jednodniowym opóźnieniem. Druga kawka, co prawda jest godzina dziesiąta dwadzieścia, ja jestem po ogarnięciu zmywary i troszeczkę jestem na etapie czyszczenia blatów w kuchni, natomiast y, poprzytulałyśmy się z Lilusią, nadrobiłam vlogmasy, słuchajcie, potarłam oczy, bo się zapomniałam, że mam rzęsy, no i trochę ich straciłam, ale to nic, za dwa tygodnie mam kolejne, no chyba, że wybłagam Olcie, żeby mi przyspieszyła termin na rzęsy i będę się bardziej pilnować, bo tu ewidentnie w tym wypadku była moja wina. <laughs> No ale nieważne. Mam lekką chrypę, ale to dlatego, że jeszcze jestem w trakcie, słuchajcie, rozbudzania się. E, dzisiaj na pewno otworzymy sobie ósme okienko z kalendarza, bo mm, w tym vlogmasie wcześniejszym nie było ósmego okienka. E, także ósme okienko z kalendarza i dziewiąte od razu również, bo będzie, no tak jak mówię, teraz y, poniedziałek będzie dzisiaj na kanale o osiemnastej, wtorek też koło osiemnastej. Myślę, że wyrobimy się do tego czasu, żeby to wszystko dodać. No i muszę troszeczkę ogarnąć mieszkanie, muszę siebie ogarnąć do pracy, no bo dzisiaj wracamy już, słuchajcie, w normalny tryb, bez gości, bez imprezki, także myślę, że takie powolne poranki to będzie coś, co e, będziemy sobie w poniedziałki na pewno praktykować przez długi, długi czas. Muszę umyć grzywkę, ogarnąć włosy, żeby wyszło tak, jak powinno być, zrobić makijaż. Pójdziemy z kurduplem oczywiście też na spacer. No i co? Myślę, że teraz pójdę otworzyć sobie jeszcze okienko numer osiem z kalendarzy adwentowych, a kolejne dziewiąte okienko jest dosyć spore, bo już widzę z daleka, więc otworzymy sobie po prostu na koniec vlogmasu, tak żeby było. A ja zabieram się jeszcze za picie kawki, drugiej już. Poprzytulałam się, nadrobiłam vlogmasy, zaplanowałam sobie ten kolejny tydzień, ponieważ czemu te filmy będą takie mm, zaplanowane, gadane, że tak powiem, no mam trzy piętnastki pod rząd, także prawie że, bo nie wyjdzie w każdym dniu chyba piętnaście równo. Natomiast mam trzy piętnastki pod rząd i wolałabym Was nie zostawić bez filmu, a siebie też nie stresować dodatkowo, że jak jestem w pracy, to jeszcze muszę dodatkowo o tym myśleć. Więc jutro, poza tym, że będzie dzień fitnessowy, to będzie też dzień kontentowy. Także ja jeszcze jestem, słuchajcie, w piżamie, korzystam z tego, jak się da, bo pogoda za oknem ni listopadowa, ni grudniowa, ni śnieg, chlapa, ciapa i na minusie, więc takie pomieszanie z poplątaniem, trochę się czuję jak w marcu, bo taki trochę garniec. Raz śnieg, raz słońce, wczoraj na przykład była bardzo ładna pogoda, mimo tego, że było trochę mroźniej.
No cóż, wczorajszy dzień, czyli niedziela poimprezowa, poza tym, że spędziliśmy bardzo miło ranek, co już widzieliście we vlogmasie, bo byliśmy testować nową restaurację za mm, miejsce, w którym pracowałam lat, x lat temu i naprawdę uważam osobiście, że mm, potencjał został bardzo dobrze wykorzystany, było zrobione to dobrze, widać, że się ktoś zna na gastronomii. Właściciel oczywiście nie jest ten sam, widać to od razu na pierwszy rzut oka pod kątem wyglądu restauracji, pod kątem obsługi i pod kątem po prostu potrzeb klienta. W zasadzie to klienta nie jest, bo to są goście, którzy przychodzą do restauracji, bo oni chcą przyjść po prostu ugoszczeni. Natomiast widać od razu, że zagrały lustra, które powiększyły to pomieszczenie, zagrało oświetlenie, które dodało takiej przytulności. No i oczywiście kuchnia sama w sobie się obroniła. Pyszne makarony, co jest ciekawe w ogóle, pani nam kelnerka powiedziała, że makarony robią od podstaw sami, więc super duży plus. Pizza, e, otwarta kuchnia, gdzie widać, co kucharze robią. Naprawdę miejsce super, na pewno pójdziemy tam z Kubą jeszcze nie raz, tym razem na makarony, bo wzięliśmy quattro formaggi, które było pyszne, mocno pleśniowe, co osobiście mi trochę przeszkadzało, natomiast wiecie, każdy gotuje inaczej, każdy ma swoje smaki, ale pizza była dobra, wiecie, ciasto było super, widać, że jest to taka typowa napolitana, chociaż te napolitany są trochę bardziej płynne, a ta pizza była taka bardziej zwarta, ale to może przez ten ser też bardzo możliwe. Oliwy były do tego, ładna zastawa stołu, zresztą co widzieliście wczoraj na przebitkach, e, więc jak najbardziej na plus. No a resztę dnia spędziliśmy po prostu na chillowaniu, słuchajcie, w łóżku, ponieważ zamontowaliśmy sobie projektor jakiś czas temu, właśnie z myślą o vlogmasach, o takim chillowaniu, żeby można było sobie vlogmasy oglądać też w łóżeczku, bo poza tym, że sama nagrywam i lubię nagrywać vlogmasy, lubię też je oglądać, więc to jest takie nasze małe guilty pleasure, było super. Oglądaliśmy chyba Iluzję Pan i Pani Smith, już stwierdziłam, że dam se siana, obejrzę sobie vlogmasy od Andziaks i od Alexis Oli. Alexis Ole mam nadrobioną, została mi jeszcze Andziaks i paru innych youtuberów, których oglądam, jeżeli chodzi właśnie o te vlogmasy. No i co, moi drodzy, muszę Wam przyznać, że to był wspaniały weekend. Bardzo dziękuję za obecność każdego z obecnych na kolejny weekend, też będzie ciekawy, ale to już zobaczycie sobie sami, a ja już nie beblam bez sensu i widzimy się przy kalendarzu adwentowym. Słuchajcie, pierwsza raz od dawna wynalazłam sobie patent na robienie makijażu w salonie.
To jest ogólnie taka taca ozdobna, natomiast stwierdziłam, że dzisiaj posłuży mi jako lusterko, bo nie mam lusterka stojącego. Robię makijaż, choinka się świeci, zrobiłam sobie taki, wiecie, cozy klimat, jeszcze kawkę muszę iść po nią. E, pielęgnację, jak już widzieliście, i włosy mam zrobione i oglądam vlogmasy od Andziaks, potem idziemy na spacer z kurduplem. Widzieliście już, jak wyglądały okienka z ósmego dnia z kalendarzy. No i u Lilusi jeszcze siódmy dodatkowo, bo stwierdziliśmy, że nie chcemy jeszcze jej aż tak bardzo rozpieszczać tymi smaczkami, a ja, słuchajcie, wracam po kawkę i biorę się za robienie makijażu i widzimy się za chwilę. Jak widzicie, outfit zmieniłam z piżamowego już na taki typowo do pracy. Kto wie, może jeszcze coś uda mi się ugotować przed pracą, bo powiem Wam szczerze, że poszaleliśmy w weekend i teraz y, dosyć trzeba przystopować, nie ma konsumpcjonizmu aż takiego i będziemy się opierać, słuchajcie, na mm, przede wszystkim na pudełkach. I to będzie fajna forma do tego, żeby później po nowym roku też te pudełka, słuchajcie, wdrożyć już, bo chciałabym wrócić do celów, do diety i tak dalej, ale to o wszystkim dowiecie się w filmie z podsumowaniem roku. Będzie taki film oczywiście na kanale, ale dowiecie się też o tym w filmie z przygotowaniem dwa, do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Także na kanale po vlogmasach również filmy się pojawią, myślę, że jeszcze ze dwa. Przynajmniej tak bym chciała, żeby dwa filmy się pojawiły jeszcze po vlogmasach. A mam fajnie, ponieważ od dwudziestego trzeciego do dwudziestego siódmego mam dużo wolnego czasu, więc ten content myślę, że będzie zrobiony. I zdjęcia już też mam częściowo porobione, zaplanowane. Muszę zmontować jeszcze tylko, em, jeden, że tak powiem, układ taneczny, potem drugi jeszcze mamy z Madzią. Także i wracam po kawkę i wracam się do Was pomalować. Uwaga, pierwszy set, coś na zdrowo, malinki, trochę winogron i boróweczki i paczek ka-, kabanosów i frankfurterek. Paczka, no w sumie opakowanie. No i oczywiście, moi drodzy, robi się nam makaronik, co już Wam od razu pokażę. Jest makaron przygotowany, mam już też szpinak. No i później dodamy sobie pomidorki, trochę zabilimy to maślanką i będzie cacy. Także ja już, moi drodzy, powolutku zabieram się jeszcze za otwarcie kalendarza adwentowego. Ten vlogmas będzie krótszy, no bo tak jak wszyscy wiemy, obowiązki wzywają, praca wzywa. Tu już mam przygotowaną pierwszą część, może przeżyjemy ten dzień, a w gabinecie też na pewno znajdzie się coś słodkiego. Ale jeszcze mam Michałki, to wezmę sobie może Michałka i krówkę na dobry początek dnia. Tutaj dołożymy, em, jedzonko, a my przejdźmy sobie skromnie teraz do kalendarza adwentowego i zabieram się, słuchajcie, za montowanie tego filmu, żeby jakoś wleciał na tą godzinę osiemnastą. Także dajcie mi chwilę i przeniesiemy się do kalendarza adwentowego. Giga, giga okienko.
Wow, ale ekstra.